Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
I cóż, w taki uroczy sposób zaczyna się gra Amnezja. Muszę przyznać, że to była chyba cholerna głupota, że zaczynam grać tą grę i jeszcze to nagrywać. Bo szczerze mówiąc, nie wiem, jak zareaguję na tą grę. <laughs> Ale może być całkiem zabawnie. Zobaczymy. Spójrz, ma jakąś... Ja mam wersję angielską i ściągnąłem jakieś dziwaczne tłumaczenie. No i więc napisy są dość dziwne, ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Co my tu mamy? Prawy guzik, okej. Krzesiwo. O Jezu. <laughs> Coś czuję, że będę się śmiał z tego let's playa totalnie. Oj, zepsułem. Co ja zrobiłem? Kurde, zmarnowałem. Może widzieliście panu mnóstwo let's playów z tej gry, ale sam praktycznie nigdy w nią nie grałem. Widziałem też kilka let's playów. Strasznie się śmiałem, <laughs> jak inni się bali z tej gry, myślę, a, będę twardzielem i pokażę, że ta gra nie jest straszna. Dobra, że ta gra nie jest straszna. Mam nadzieję, że przetrwam. Jak każdy wie, ta gra ma dość osobliwy klimat. Co się stało? Szafa. Kurde. Czy te dźwięki postaci są super nagrane. No. Prawie tak, gdybym ja reagował na te wszystkie rzeczy. Jesus. Mam nadzieję, że to tak, tylko tak na początku.
Boże. Kurde, planowałem kiedyś kupić penumbrę i chyba dobrze, że tego nie zrobiłem. Bo wtedy bym się dopiero co bał. A, kominek. Zobaczymy. Wiesz co, chyba będę w większości korzystał z poradników podczas nagrywania, gdyż nie chcę, nie wiem, kręcić się w kółko przez większość czasu. Czy mniej więcej tak, jeśli chodzi o zagadki. Ktoś wylał budyń. I cóż, idziemy dalej. Nie da się szybciej iść? Coś nadchodzi? Mam hełm! Nie zawaham się go użyć. Chodź tu, zmoro. Co to za dźwięki? No nie no. O, coś tam. Co się dzieje? Co się dzieje? No cóż, zaczyna się uroczo. Mam nadzieję, że od razu nie pojawią się jakieś potwory. Normalnie <laughs> będą jaja. Dobra. 13:20, okej. Myślałem, że gram w tą grę po południu, ale siedzę w piwnicy przy zgaszonym świetle, więc może być uroczo. Halo? Chyba nic. Nie ruszysz się, mam nadzieję. Co za chrupanie. Aha, to są... Aha, pamiętam, to było chyba szczękanie zębami, coś w tym stylu. Mogę otworzyć? Hello! Nie no. Dzień dobry. Dobra. Plan, że <laughs> tak bezpiecznie mógłbym przesiedzieć całą grę. To byłoby dla mnie naprawdę dobre. Już czy... No już w krew wchodzi klimat tej gry. Oj. Chwila. Jest to jakiś inwertarz, czy... Wskazówki. Śladem cieczy, odkryję źródło. Okej. I tu się sprawdza ekwipunek. Ręcznik. Spójrzmy, spójrzmy.
Tap, okej. Zdrowie. W pełni zdrowia. Lekki ból głowy. 4T, dziennik, okej. O, jaki fajny efekt. Dobra. Przyznam, że nie wiem czy... Znaczy chyba nie będę się bał tej gry. Ale czuć już, że klimat już w krew <laughs> lekko wchodzi. Kamyk. A. Nie będę się bał. Robi się coraz ciekawiej. No już. Ej. Co za wycie? Mam nadzieję, że to nie te potwory. Jesus Christ. Nie no, muzyka jest świetna po prostu. Nigdy nie grałem w tego typu gry, więc może być zabawnie. O Jezu. Cześć, woda. Co się dzieje? Proszę. Przyznam, że to mnie wcale nie śmieszy. Przyznam, że... Co się dzieje? No, idziemy dalej z zacieczą. Ta, otwórzcie się, kurde, na oścież wstrętne drzwi i straszcie mnie. Ej! Co się dzieje? Mamy lampę. Dobra. Co to było? Skrzynia. Ej! No jeszcze to nie... Nie... No szwag, ja już zaczynam się bać, no. Kurde, już czuję, że będę darryja w tej grze, cholernie. Halo? Halo? Ej! To trzęsie domem. Jakiś żartowniś.
Dobra, krzesiwo. Dobra. Jakoś przetrwamy. Ej, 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 ej. O!
19th of August, 1839.
Co jest?
God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum. Find Alexander.
Okej.
Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness with...
Oliwa. Lampa. A, wylał ktoś. Wino, mam nadzieję. Dobra, dobra. Boże, sprawdzę, jak stoisz czasem. No. Uff, na szczęście <laughs> jeszcze niedużo zostało. Dźwignia. Jest, zapis. Jej! I tym radosnym momentem kończę pierwszy odcinek z tej gry. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie straszny, ale to będzie przyjemne let's play. A i nie będę musiał się bać i tak dalej. No to na razie mi się.